Kiedy dzieci chcą harcować, to dorośli mają czas. Pokój pełen jest zabawy, krzyk gonitwy, piski wrzask. Nocą wstaje świat fantazji, różnie w nim się może dziać. Statkiem może być odkurzacz, ale w końcu trzeba wstać. Co się dzieje, co się dzieje, to właśnie wstaje tata lew. Kiedy zacznie się opowieść, raz, dwa, raz, dwa, już jest!
Radiostacja.
Życie, drodzy rodzice, jest pełne pokus. Kiedy dzieci czegoś chcą, to najczęściej chcą tego za wszelką cenę, a przede wszystkim natychmiast. Jednocześnie nie ma żadnego znaczenia, czy to, czego chcą, jest im naprawdę potrzebne. Ważne jest jedynie, by to mieć.
Tato, kup nam lody.
Nie teraz.
Dlaczego?
Ponieważ w życiu nie zawsze można mieć wszystko, czego się właśnie chce.
To niesprawiedliwe!
Ale za to wychowawcze.
Przecież obiecałeś, tatku, że zawsze i wszędzie będziesz się starał nas uszczęśliwić. A ponieważ przypadkiem właśnie uszczęśliwiłoby nas zjedzenie lodów, to... Tatku! Tato, chcemy kiełbaskę!
Jednak niektóre dzieci, żeby przechytrzyć wychowawcę i osiągnąć wymarzony cel, chwytają się najdziwniejszych sposobów. Wtedy, drodzy rodzice, musicie mieć się na baczności.
Do wszystkich jednostek mamy kontakt wzrokowy. Powtarzam, mamy kontakt wzrokowy.
Centrala, tu posterunek Delta. Obiekt udaje się w kierunku północnym. Odbiór.
Rozumiem, przejmujemy go.
O? O? Hmm.
Niech pan zachowa spokój i się nie odwraca, a nic się panu nie stanie.
O.
Powiedziałem nie odwracać się. Czy poznaje pan gwizdek, który trzyma pan w prawej ręce?
Tak, należy do mojego syna, Filipa.
Pawełka.
Ach, jasne, <laughs> oczywiście.
Niech pan posłucha. Proszę teraz otworzyć ulotkę na stronie 5. Widzi pan radiostację na górze po prawej? Radio Gaduła 007? Jeżeli chce pan odzyskać Pawełka całego i zdrowego, proszę w ciągu najbliższych 2 godzin położyć oryginalnie opakowane urządzenie pod drzewem w ogrodzie. Zrozumiano?
Czy to nie twoje?
Ach, niczego nie rozumiesz, tato. Musimy koniecznie mieć tę radiostację.
Dlaczego?
Po pierwsze dlatego, że musimy mieć kontakt z całym światem.
Po drugie, żeby odbierać tajemnicze sygnały z kosmosu.
I po trzecie, ponieważ chcemy zostać tajnymi agentami, bezszelestne śledzenie z ukrycia i tak dalej.
Mogę was uspokoić. Lwy są wyposażone przez naturę we wszystko, czego potrzebuje dobry agent, zapewniam was. Lew ma doskonały słuch, bystry wzrok i dobry węch do wyszukiwania pożywienia.
Ech, znowu wykręcasz się sianem.
No właśnie.
Właśnie!
Ogłaszamy strajk głodowy.
Poczekajcie tylko, urwisy.
Uważam, że powinniśmy napisać skargę do Urzędu do Spraw Skarg. Zażądać, żeby pozbawiono tatę praw ojca samotnie wychowującego dzieci z powodu zaniedbywania macierzyńskich obowiązków.
Ha, świetny pomysł.
Aha, prawie taki jak ten z porwaniem na niby.
Tak, to zaproponuj coś lepszego, mądralo.
Przestańcie. Teraz potrzebny nam jest nowy plan, a nie kłótnie.
O! Co się dzieje? Ojej!
Ojejku, jejku, jejku. Ha, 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 bardzo śmieszne.
Hej, zobaczcie!
Ja cię kręcę.
Słuchajcie, może tata jednak zmienił zdanie.
Iza, chodź.
Zaraz, zaraz, a my?
O, to wcale nie tata. To Boguś. Cześć, Boguś! Dawno się nie widzieliśmy. Co słychać?
W porządku.
Co tam masz?
Kto ja? A, chodzi ci o to. To radiostacja. Oszczędzałem na nią 2 lata.
O!
7 kanałów, automatyczna regulacja częstotliwości, zintegrowany wzmacniacz, full wypas. To znaczy właściwie nic specjalnego.
O, mogę popatrzeć?
Ale tylko na chwilę.
Daję ci lwie słowo honoru. Rety.
Hej, natychmiast wracajcie! Stójcie, słyszycie? Stójcie!
O.
Otwierać szybko! Oddajcie moją radiostację! Hitomigiem!
Zapomniałeś, Boguś, zaklęcia.
Jakiego zaklęcia? O nie, nie będę żebrał! Aha!
Tu Delta Lot 62. Wasza pozycja to 45 stopni na wschód lub zachód. Nadciąga tajfun. Przygotować się do lądowania. Wkrótce dalsze konstrukcje. Odbiór.
Mówi się instrukcje.
Nieważne, aparat nie jest włączony.
Ach tak.
O, widać jednak jest.
O!
Ej, oddajcie mi radiostację!
<laughs> O co mu chodzi?
Oddajecie czy nie, bo zawołam mamę. Ostrzegam was po raz ostatni.
Hej, Boguś! A kuku! Jak chcesz, to ci pomożemy, pod warunkiem, że nas wciągniesz na górę.
Mhm. Serio? Dlaczego miałbym wam ufać?
A czemu nie? Przysługa za przysługę. Chyba nie chcesz, żeby tamci jak gdyby nigdy nic gadali przez twoje radio.
Całkiem im odbiło. Chwileczkę, już idę.
O rety!
O, jejku, jejku.
Ten sprzęt jest super!
Tak, rzeczywiście. Połączyłaś się z kontrolą ruchu lotniczego. Ja spróbuję. Może nawiążemy kontakt z kosmitami. Wtedy będą o nas pisały wszystkie gazety.
Dzięki, stary.
Tu Alfa X, zgłoś się, powtarzam, Alfa X do wszystkich istot pozaziemskich. Słyszycie mnie? Odbiór. O.
Otwórzcie! To my! Wszystko w porządku, Boguś sobie poszedł.
Ej, nie tak się umawialiśmy! Otwórzcie!
A ty co tu robisz?
Zabrali mi radiostację.
O!
Odezwijcie się wreszcie, ogłuchliście. Tu mówi Alfa X do licha. Odbiór.
Tyle razy ich prosiłem, żeby nie zabierali innym dzieciom zabawek.
Akurat teraz.
Gdzie ona jest?
Niby co?
Dobrze wiesz, o co mi chodzi. Z drogi!
Ej, chwileczkę. Uspokój się, dobrze? Uspokój się. Nie możesz nam teraz zabrać radiostacji. Właśnie nawiązywaliśmy kontakt z istotami pozaziemskimi. Przyczyniamy się do rozwoju nauki.
Mam to w nosie.
No dobra, może więc chociaż razem?
O, tak.
Jeśli ktoś tu nawiąże kontakt z kosmitami, to wyłącznie ja, zrozumiano? Ale wy możecie dalej próbować szczęścia <laughs> na waszym tosterze.
O, mruga nawet lampka.
<laughs> Amatorzy.
Rety, ale obciach. Jak my teraz wyglądamy?
Nazwał nas amatorami. Prosiak.
Co to są amatorzy?
Nie mam pojęcia.
Tu Ziemia! Uwaga! Komunikat do wszystkich istot pozaziemskich. Odezwijcie się! Chcę nawiązać kontakt!
A niech to! On naprawdę to robi.
Odbiór!
Ten podły prosiak papuguje mój pomysł. Dobra, prosiaku, marzą ci się kosmici?
Powtarzam, tu Ziemia.
<laughs> To spotkasz się z nimi. <laughs>
A ty dokąd?
Za mną! Idziemy!
To tutaj.
Dobra, skoro nie chcecie się odezwać, to spadajcie już. Ja idę spać. Dobranoc. E? O.
Atmosfera pozytywna.
Proszę, nie róbcie mi krzywdy, chciałem tylko...
Milcz, ziemianinie. Przybywamy w sprawie kosmicznego abonamentu radiowego. Możemy zobaczyć twoją licencję?
Nie mam czegoś takiego, mam tylko szkolną legitymację.
Cóż, a to pech. W takim razie rekwirujemy twoją radiostację.
Ale przecież...
Żadnego sprzeciwu, chyba że chcesz doświadczyć promieniowania zmieniającego w kamień.
Nie, nie, nie trzeba.
I pamiętaj, będziemy mieli na ciebie oko.
Dobrze. Do widzenia.
Cześć.
Jeszcze troszkę. No nie, poczekajcie, niech was tylko dopadnę.
Zaraz ci wszystko wyjaśnimy.
Jak ja was nie cierpię!
Opracowanie Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Andrzej Bogusz. Dialogi na podstawie tłumaczenia Krystyny Żuchowicz, Grażyna Dyksińska. Dźwięk Jakub Milencki. Montaż Zofia Dmoch. Tekst piosenki Krzysztof Rześniowiecki. Opracowanie muzyczne Eugeniusz Majchrzak. Kierownik produkcji Monika Wojtysiak. Wystąpili Marcin Przybylski, Jolanta Wilk, Agnieszka Kunichowska, Iwona Rulewicz, Anna Apostolakis, Leszek Zduń, Cezary Kwieciński, Tomasz Bednarek i inni.